No to na froncie. I jak widzicie, nasza wschodnia <clears throat> granica jest już w zasadzie pusta. <clears throat> Tu brygada pancerna rozbiła ostatnie oddziały rosyjskie. Tak jak mówiłem, niestety strategia wpuszczania Rosjan głęboko w naszą przestrzeń operacyjną i robienie im małych kociołków była najbardziej skuteczna, bo <clears throat> dosłownie zlikwidowaliśmy cały rosyjski front zachodni. I patrzcie, co tutaj się dzieje. <clears throat> To samo. Jak widzieliście, wpuściliśmy, pozwoliliśmy Rosjanom zaatakować nas z Królewca. Oni sobie do tego Królewca przyszli i potem pojechali w kierunku Malborka, a my pięknie odcięliśmy ich tutaj i już niestety nie ma armii rosyjskiej w Królewcu. <clears throat> Tutaj kończymy kociołki nasze i gotowanko na terenie Litwy. Jak widzicie, są odcięte rosyjskie armie. To, co ja zawsze prowadzę, to jest to, że zobaczcie, no niestety nie mamy konserw, nie mamy co jeść. Są pustki, są pustki. Możemy być sprawni, ale cóż poradzić. A nasze dywizje stoją tutaj, pełne, przygotowane. Ja oczywiście czekam na uzupełnienie troszeczkę, jak widzicie, również zaopatrzenia. Okazuje się, że to zaopatrzenie jest w tej grze najważniejsze, bo nasze jednostki bez niego nie walczą. Niestety do końca nie zrozumiałem tego, jak to tutaj jest przez naszych deweloperów zrobione. Natomiast tutaj patrzcie, no <clears throat> jeszcze Estonia się broni, ale nie wiem, ile to potrwa. Co będziemy robić dalej? No na pewno uderzymy tutaj, bo jak gdyby dlaczego nie? Mamy bardzo dużą przewagę. To co sobie zobaczcie, nasza sytuacja geopolityczna tutaj no jest wyśmienita. Mamy w zasadzie otrzymane wsparcie powyżej 10, to co mówiłem, najważniejsze jest powyżej 10 co miesiąc. Tutaj na terenie zachodnim są dostarczone nam 4 brygady. Także sobie prowadzimy. No puśćmy sobie czas. Popatrzcie sobie dalej. Będziemy sobie przesyłać te nasze centrum zaopatrzeniowe, bo musimy tu naszych chłopaków dokarmić. No to połóżmy im jeszcze ogień. No to nawet chyba za bardzo nie trzeba, bo to raczej bez szans są z naszymi chłopakami. Czas pobrać tutaj <clears throat> oddziały, które już odniosły zwycięstwo. I jedźmy sobie tutaj, słuchajcie, nie będziemy się patyczkować. Jedźmy już na front wschodni.
Nasze depoty. Też nie jestem pewien, czy depot litwiński tutaj z Sowecku będzie nas supportował, no ale zobaczymy. No, czas chyba przystąpić do operacji anihilacji. Podzielmy się tutaj. Przesuniemy nasze oddziały. Jak będzie kontakt, to będzie zabawa. Niestety nie jestem jakimś tam świetnym organizatorem tych oddziałów, bo niestety nie do końca rozumiem to, ale wydaje mi się, że tutaj wystarczyło nam rozumienie sytuacji pozostawania dużych zgrupowań bez zaopatrzenia oraz rozciąganie linii zaopatrzeniowych rosyjskich. No mamy to szczęście, że tutaj, słuchajcie, pamiętajcie, nie zaatakowała nas Białoruś. Nie wiem, na jakiej to zasadzie jest i być może to spowodowało, że mamy takie spektakularne sukcesy. A no, widzę, że tutaj mamy nasze brygadę powietrzno-desantowa, no to zlikwidujmy Rosjan. Proszę, jak to szybko nastąpiło tutaj. Używam tych brygad do uderzania w centra logistyczne rosyjskie, więc jeżeli tutaj nam się to udało szybko zrobić, no popatrzcie, od razu zostali rozniesieni, to bierzemy sobie taką naszą fajną brygadę. Chłopaki są naprawdę rewelacyjne. I popatrzmy sobie, co tu dalej mam. Zatrzymamy sobie chwilkę czas. No niestety ta pauza jest potrzebna tutaj. Nic się nam dzieje. My sobie może obniżmy im podatki już, why not? Dobra, lećmy dalej. Co to już tak szybko to chłopaki przyleciały? No to lecimy tu, lecimy. To trzeba pomagać, pomagać. Zróbmy im tu to, co trzeba. Zróbmy. A my sobie jedźmy tu. Czemu nie? Właśnie nie wiem, dlaczego nie mogę ich wziąć stąd, bo bym poleciał. Mamy do załatwienia, tu widzicie te centra logistyczne rosyjskie. O, i tu, i tu. Oni się powinni szybko przemieszczać. Jak nasze walki tutaj trwają? No trwają walki. Tutaj również. No, ale jak widzicie, przewaga jest po naszej stronie. A tutaj co? No tutaj jeszcze coś jest. No to, a ci jadą gdzieś? Dobra, jedźmy. Tu przegraliśmy? O, przegraliśmy. Słuchajcie, to bardzo ciekawe. Jeszcze się tutaj coś może podziać. No niedobrze. No niedobrze. Tutaj mamy pełne oddziały, ale troszeczkę widzicie są... No to tutaj wyślijmy, słuchajcie, na wsparcie, bo mi się to nie podoba.
A tutaj jest zwycięstwo przynajmniej, dobra. No jak mamy tu zwycięstwo, to odetniemy was, panowie, i będziecie mieli to, co zwykle. <clears throat> To, co orki lubią najbardziej. Kociołki. Kociołki. A podzieliło was. W trakcie ruchu podzieliliśmy ich oddziały, słuchajcie. Przewaga. Przewaga. No nasze tutaj widzicie oddziały. Proszę bardzo. No to dajcie tam dalej Bobu, chłopaki. To już na terytorium rosyjskim jesteśmy, ale ja nie widzę, żeby tu leciały w nas jakieś Iskandery z taktycznymi nukami, a powinny już, słuchajcie, powinny. No w Wilnie sobie siedzi spokojnie jakaś brygada zmechanizowana, nie walczą w ogóle, okej. A czy nam tam czyszczenie wychodzi? Przesuńmy zaopatrzenie. Tu chyba jest już po ptakach. Tu już, jak widzicie, kociołki ugotowały to, co lubimy. Już ja niewiele tego jest. A lećmy im tu do środeczka, to się przetransportujmy bliżej. Lecimy dalej. I chyba już tu jest po ptakach. Słuchajcie, po ptakach. Ale tu jeszcze coś. Oj, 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 jakieś się wycofały oddziałki. Tu coś walczy. No dobrze. Biliśmy się tu, to było, słuchajcie, nie za to mądre z mojej strony, ale chciałem koniecznie ratować sytuację upadku. No i chyba to się źle... O, nie mają zaopatrzenia, a czy my mamy? My też nie mamy. Więc to jest nieciekawa sytuacja. Ja sobie przeniosę to centrum tutaj. O. My tutaj lecimy. Moglibyśmy powiedzieć, a to poszli panie tą kawalerię tutaj. Dobra. No nie, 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 panowie, wy tu nie będziecie sobie robić, pewnie nas tu odbijecie. Ja muszę posłać do kolejne oddziały. Jak nasza sytuacja tutaj? Czy my tu wygrywamy? <clears throat> Rosjanie już na oparach jadą. Taki smutny pan, widzicie? Smutny jest chyba. Chyba mu to nie wyszło, tam go czeka, wypadnie przez okno pewnie w Rosji. A no nic nie poradzimy.
Tak, kociołek, proszę bardzo. Litwa wolna. Tutaj odbijamy, bo tu pamiętajcie, że tu się dzieli wtedy Rosjanie dość dużym zgrupowaniem. No, zobaczmy jeszcze, cokolwiek możemy robić w hybrydowo. Ja już tu robiłem wszystko, co się da. Ogarnąłem, co się da. Jak wiecie, no mógłbym sobie zrobić coś takiego, ale po co mi to? Nie potrzebuję już niczego niszczyć poziomu strategicznego. Moglibyśmy się tutaj spróbować na Białoruś jeszcze, ale ja wolę nie ryzykować takich rzeczy. To już przy tym ciśnieniu, który mamy, to naprawdę nie trzeba. Także nie mamy już w tym momencie możliwości zrobienia zbyt dużo akcji. Moglibyśmy tutaj sobie, słuchajcie, logistykę jeszcze im pociągnąć. Popatrzmy na nasze możliwości. Podejmie nam to tylko -1. No to sabotujmy ich. Już tam nic nie będą mogli ciągnąć tymi swoimi pociągami. Dobra. Czyżby tutaj nasi wspaniali... Aj, oj, oj, to puściliśmy jedną dywizję, bo coś mi się to nie podoba tu. To jest Aha, tu mamy dość duży korpus, tu się coś bijemy. I chyba już zostali zbici. Mamy duże spróbowanie. Tu jest zwycięstwo, zwycięstwo, ostatnie. Ptaki. No to jedźmy tu. Widzicie, ja to bardziej intuicyjnie niż myśląc przesuwam, bo też nie chcę tu zatrzymywać wasz gry za długo. To się dzieje w czasie rzeczywistym przez wszystko. Podciągamy nasze HIMARSy. Swoje zrobiły, to trzeba przyznać. Wykorzystaliśmy każdą jednostkę, każdą jednostkę. O, no i pamiętajcie to, że ja jednak byłem za tym, żebyśmy zrobili tą operację, a w ten sposób troszeczkę Amerykanie się nam sfrustrowali, ale było to warte. Produkcję mamy naprawdę na wysokim poziomie. Te nasze oddziały są świetnie zaopatrzone. Państwa, tu jest Psków już tu jest nasza zmechanizowana brygada Legionów w Pskowie. Proszę bardzo. Tutaj chyba jest... Wow, wow, jednak słuchajcie, patrzcie. Wpadliśmy, to jest całkiem... Patrzcie, co oni tu mają. Co oni tu mają. Ojej, oj, to niedobrze, to niedobrze, to niedobrze. Nie, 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 słuchajcie, proszę was bardzo, ja przesunę wszystko. Tutaj chyba zobaczmy tylko, co się dzieje. A tutaj jest zwycięstwo. Amerykański oddział.
Pancerny, tak? No i dobrze. Dlaczego ci tu dalej siedzą? Przecież mogliby nam pomóc coś, no ale to nie są moje oddziały, czy moje? Nie. To jest chyba pod... Ale la la la, to co lubimy. No już tu widzimy, że kolejnie sojusznicy przysłali nam zmechanizowane, nie mają suppliesów oczywiście, bo jak wiemy, co się dzieje. No ale to wyślijmy ich tak, żeby się zaopatrzyli może tutaj. Szybko, brygada francuska, amerykańska. Także sobie tutaj lecą. A my tutaj mamy zadanie, proszę Państwa, nasza brygada sobie leci. Ojej, oj, to mi się nie podoba. Ja tu widzę jakieś odcięcie. Żeby oni nam nie urządzili kociołka. No ale tu im zrobimy już pożegnalną zabawę. <clears throat> Wsparcie jest. O, tu już nie ma nic. Także widzicie, zabawa jest niezła. Oni tutaj, widzicie, też robią nam odcięcie niestety. A, dlatego wysłałem specjalnie ten oddział, abyśmy tutaj mogli odzyskać, wiecie, korytarz. Bo to możemy przegrać. A nawet się udało już tu rozbić ich. Tylko że wiecie, na tak zwanym końcówce. I tu jest zasadnicze pytanie, czy my dostajemy zaopatrzenie od chłopaków. Jeszcze tu ktoś chce z nami? Wow! Wow! No i to jest właśnie to, że nasi są zmęczeni. Tu już po likwidacji. Tutaj jadą nasze oddziały, brytyjska samodzielna brygada, niemiecka brygada, świeżutkie, w pełni zaopatrzone, nie ma co się tu przejmować za bardzo. A nasi No i niestety nie mamy supply. To tutaj, nie wiem, w zasadzie rozbili najprawdopodobniej po drodze naszą jedną brygadę kawalerii powietrznej. Nie zauważyłem tego. No tutaj się Rosjanie chyba przelecicie na tym ataku. Kolejny dowódca rosyjski nie będzie zbyt zadowolony. No właśnie. I teraz przesuńmy chłopaków może tutaj na chwilkę i sobie sprawdzimy, czy oni będą w stanie z sojuszniczego centrum logistycznego uzyskać jakieś zaopatrzenie. A jak tu nasi? Nie mamy tego zaopatrzenia, słuchajcie. A tu mogę sobie chcieć jechać, a tu nic się nie dzieje. <clears throat> Czy tu jeszcze jakaś likwidacja jest? O, tu może się coś dziać, więc ja to wrzućmy to tutaj trochę. No właśnie, no o tym właśnie mówię. To mi się, słuchajcie, nie podoba. O, ale to nam się podoba i to chcieliśmy uzyskać. Mamy zaopatrzenie, a jak mamy zaopatrzenie, to możemy znowu zacząć walczyć. A naszych chłopaków, którzy tego zaopatrzenia nie mają, wyślemy sobie tutaj. Tylko ja bym jednak ten jeden oddział tu zostawił, słuchajcie. A mi się nie podoba. Jak tu mamy zaopatrzenie? Mamy. No to jak mamy, to odbijmy stolicę, bo powiedziałem. Tutaj ta jednostka mi się nie podoba i słuchajcie, bardzo mi się nie podoba. Zobaczmy, jak nasze nowe oddziały sobie dadzą radę. Tu już jest kaplica. Nie ma Rosjan. Jak widzicie, pozbyliśmy się zupełnie. Jesteśmy w ofensywie totalnie. Także słuchajcie, Litwa, Łotwa i Estonia bardzo ładnie to idzie. No to zobaczmy tu, jak nasi przyjaciele z północy sobie dadzą radę. A!
Tutaj mamy rosyjskie jeszcze oddziały. Ale poczekamy sobie. No i znowu nie ma zaopatrzenia, widzicie? No, <clears throat> także widzieliście, no, udało się to zwyciężyć.
Congratulations. Poland has defeated the enemy and preserved its independence.
Pojechaliśmy sobie nawet daleko.
Your direct involvement and indisputable leadership held the nation in line.
Byliśmy tutaj. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie.
Thanks to your decisions on the political stage, economic planning, and military command, the Russian offensive was crushed.
Dla mnie to troszeczkę nierealne, no ale zobaczymy, jak gra będzie się rozwijać. Przyjemnie się grało.
But this is only the beginning. In the full campaign, you will be able to choose from a wide spectrum of global powers, including the United States, NATO allies, Russia, or China. You will control not only the ground forces, but also Air Force and Navy. Or choose any nation on Earth to fight for survival, rise to power, and shape the world order on your path to global dominance.